Witajcie moi drodzy, ja mam na imię Kinga, a wy trafiliście na kanał Keto Travelers. Ze mną za kamerą nie któż inny jak moja cudowna żona Beatka.
Tada!
Dzisiaj witamy Was w naszej kuchni.
Czekaj, wejście na tadam nie jest oryginalne, ale ja jestem tylko operatorem, nie muszę się tu wysilać.
<laughs> Witamy Was w naszej kuchni. Będziemy dzisiaj robić pizzę. Ale nie taką, jak robiłyśmy z przepisu Oli. Znalazłam inną pizzę, która jest, nazywa się to pizza, poprawcie mnie, jeżeli mówię źle, nie wiem, Stromboli, tak przeczytałam. Więc jeżeli jesteście ciekawi, zapraszam do oglądania. Słuchajcie, do pizzy będziemy potrzebowali mozzarellę. O ile dobrze pamiętam, to do ciasta potrzebujemy 140 gramów. Potrzebujemy też dwie łyżki masła, ono jest tutaj już troszeczkę roztopione. My używamy oczywiście naszego ukochanego Kerrygold. Parę łyżek tam będzie mąki migdałowej. Będę mówiła na bieżąco, ile będę tego używać, ponieważ nie mam tego przepisu w głowie, tylko będę korzystała ze ściągi. Oczywiście do oryginalnego przepisu odsyłam do opisu, tam jest link. Do tego jeszcze będzie potrzebna mąka kokosowa, jedno jajko, płatki chili, oregano, czosnek. W granulkach ja mam taki jakiś kupiłam ostatnio, ciekawe co będzie z tego. Szynka i jeszcze wcześniej przygotowałam sobie pieczarki, które podsmażyłam, bo będzie to pizza z szynką i z pieczarkami, czyli idziemy w klasykę. Słuchajcie, więc masło wcześniej rozpuściłam i tak, dodajemy masło do sera. Do tego dodajemy troszeczkę oregano. Nie za dużo, nie za mało. Do tego dodajemy troszeczkę płatków chili. Nie za dużo, bo jak wiecie, Beatka nie lubi. Do tego dodajemy troszeczkę czosnku granulowanego. Powąchajmy, jak on pachnie. To jest jakiś z przyprawami, ale to też nie będzie przeszkadzać. I to, moi drodzy, ja będę rozpuszczać to w mikrofali. Jak wiecie, używamy mikrofali, więc będę to troszeczkę rozpuszczać na chwilkę, wrzucam to do mikrofali. Ja zaraz to wymieszam i z tego będziemy robić ciasto. No więc wygląda to tak. Do tego dorzucamy 3 łyżki mąki kokosowej. Strasznie to tłuste, no ale trudno.
No, to pizza serowa.
4 łyżki mąki migdałowej.
4. Do tego będziemy dodawać jedno jajko. No, ciekawy ten przepis. Bardzo ciekawy.
No, dosyć popularny, dosyć pracochłonny, ale jakoś nigdy go nie robiłyśmy. Jest to popularny przepis na pizzę w świecie ketogenicznym. Ten od Oli jest znacznie prostszy.
No i z tego będziemy formować ciasto. Niestety podobno będzie zastygać, więc trzeba będzie to na chwilę wrzucać do mikrofali.
Tak.
Ja będę to robić oczywiście ręką, bo będzie mi szybciej i wygodniej to wszystko połączyć.
Przepis jest bardzo popularny na amerykańskich, zwłaszcza kanałach ketogenicznych.
Ja nie wiem, znalazłam to na polskiej stronie. Faktycznie nie za łatwo jest to mieszać. No ale jak widzicie, tworzy nam się taka ładna kulka. Potem będziemy to wałkować.
Jak na ciasto.
Tak. Mnie zaintrygowało to, że to wygląda jak calzone. Taki pieróg.
A, to później będziesz robić kształty, tak? Do tego.
Tak. Więc jak to ugniotę, to do Was wrócimy. No więc teraz ja to układam na papier od razu. Będę to rozwałkowywać za chwilę. Podgrzałam sobie jeszcze troszeczkę, podgrzałam te ciasto, żeby łatwo było.
No może będziesz wałkować? Nawet ładnie się rozkłada.
Nawet nie wiem, czy to trzeba wałkować.
Nie. Chyba szkoda wrócić wałka.
W przepisie było napisane, że żeby to ułożyć w kwadrat, prostokąt chyba. No mi wyszedł kwadrat.
A jak będziesz to potem zawijać? Może to ma znaczenie. Ładnie odchodzi, bo tłuste.
Ładnie odchodzi, więc nie powinno być problemu. Bardzo łatwo się formuje. To będzie nasz dzisiejszy obiad, więc mam nadzieję, że będzie to dobre.
Zwłaszcza jak się troszkę podgrzeje jeszcze.
Dobrze, słuchajcie, mamy prawie prostokąt. <laughs> I teraz kładziemy na to farsz. Jeszcze pokroimy szynkę. I do tego dorzucimy. Wygląda to całkiem dobrze.
Farsz to taka trochę inwencja twórcza.
Jak najbardziej.
Możecie sobie nam dodać czego chcecie, nie? Albo czego możecie, albo...
No my zdecydowałyśmy, że zrobimy to z pieczarkami i z szynką.
Można dodać...
Ale no nie wiem, czy to nie za dużo, ale
O, strasznie dużo tego będzie. Trochę za dużo, nie wiem, czy to się nie rozpłynie, ale zobaczymy.
my sobie ją pokroimy tak.
Można dać przecież pepperoni, można dać
Tak, oryginalny przepis jest z pepperoni, ale my miałyśmy ochotę na szynkę.
szynkę. Ja sprawdzę, czy dobrze ona jest. Dobra.
Dobra?
Bardzo smaczne.
Tak, dobra. O.
Chcesz więcej szynki?
Jeszcze więcej?
Mhm.
Nie wiem, czy to się piecze, bo ta szynka to się raczej tak podgrzeje tylko.
No to będzie podgrzana.
Chyba głodna się zrobiłam.
No tak, bo my dzisiaj obiad to jest nasz. Od rana jesteśmy na nogach.
No kręcimy dla Was odcinki.
Już widzieli te odcinki chyba.
Tak?
Częściowo.
Tak? A, pewnie tak.
O. No tak nie wiem, czy to nie za dużo będzie.
No zobaczymy, no. Jak będzie za dużo, to pamiętajcie, żeby tyle nie ładować, co my.
I teraz robimy takie paski. Będziemy to zawijać, jak warkocz.
Ojej, to takie udziwnione.
O, i zawijamy to.
O, ciekawe, czy to nie rozpłynie się później.
Tu sobie zamknę to. I lecimy.
No to jest taki przepis dla kogoś, kto lubi... Czekaj, bo nie mam jak tutaj pokazać, jak ty robisz. To jest taki przepis dla kogoś, kto lubi się bawić plasteliną. Jak komuś brakuje lat młodości, lubi...
Tak, bo to jest, słuchajcie, to jest takie miękkie dosyć, więc elastyczne bardzo. No mnie zaintrygował to kształt tego i to, że się zamyka właśnie. To przyda nam się do wykończenia dziurek. O! I zamykamy kramik. Pewnie coś tam wyleci nam z tego, no ale dobrze.
Tak to wygląda.
Piekarnik oczywiście włączyłam wcześniej na 180 stopni. Będziemy to piec 15-20 minut w 180 stopniach. I słuchajcie, obiad gotowy. Mam nadzieję, że będzie dobry, bo pokładam w tym duże nadzieje. Ponieważ ciasto wygląda ok, jak dla mnie. Beata mówi, że jest bardzo popularne na amerykańskich stronach. No i ja uwielbiam takie pierogi, wiecie, nadziewane. Tu jest bardzo, w Anglii bardzo popularny jest Cornish pastry. Tak, to są takie pierogi z ciasta francuskiego z ziemniakami, mięsem różnym i tak dalej. Więc ja uwielbiam, niestety nie mogę tego jeść teraz ze względu na dietę, na jakiej jestem. Ale myślę, że to może być takie bardzo podobne.
Zobaczymy, jak to ciasto się zachowa.
Tak.
Mam pomysł na przepis.
Więc jeżeli ciasto się sprawdzi, robi się, no słuchajcie, ile ja to robiłam?
No, moment.
3 minutki? Więc tak jak Oli Pizza, myślę, że to też jest szybkie. Może przesadziłyśmy trochę z ilością farszu, ale cóż, my miałyśmy ochotę na szynkę i pieczarki, nie żałujemy, to jest nasz obiad.
Mhm. Chyba tak. Obstawiam, że troszkę nam to się rozpłynie.
Zaraz zobaczymy, wracamy do Was po 15-20 minutach. Wrzucamy do piekarnika.
To już czas. Słuchajcie, wygląda to dobrze.
Ile minęło?
25 minut dokładnie, ale my wolimy takie przypieczone. Wygląda dobrze, nie rozpadło się, o co się obawiałyśmy, ale wygląda to kurczę jak pieróg.
No, szok. Zajebiste.
Normalnie. Czekaj, kotuś, wyjmę.
Mam pomysł na kolejne dwa przepisy z tym.
My mamy pomysł na kolejne przepisy z tego ciasta. No słuchajcie, wygląda to wow.
Ekstra. Ty.
No wow. Po prostu.
No, zgodnie z tym szynka w środku nie jest zbyt, po prostu jest zagrzana. No ale powiedz, że to nie wygląda jak, kurde, upieczone ciasto.
Słuchajcie, jak ciasto normalnie wygląda, jest, pokładam w tym duże nadzieje, dużo nadziei, więc zobaczymy.
Dobra, mam nadzieję, że jest pyszne. Wygląda pięknie, mam nadzieję, że jest pyszne.
Tak, wygląda pięknie, wygląda pysznie i zaraz wracamy z recenzją. No więc słuchajcie, próbujemy. Mamy już swoje wnioski. Beatka już nie ma czasu.
Ja już się dobrałam do tego. Właśnie biorę końcówkę, która ma samo, żeby sprawdzić, jak smakuje to ciasto, nie? Serowe, jak to smakuje. No, że pachnie tam ziołami prowansalskimi, smakuje ziołami prowansalskimi, ale jak dla mnie to jest zajebiste. To jest ekstra baza na masę różnych pomysłów.
No więc jesteśmy w połowie jedzenia. Beata już nie pogania, bo ona już musi jeść koniecznie.
To ty tam mów do widzów, a ja już będę jadła.
Słuchajcie, jak dla mnie jest to odkrycie roku, to ciasto, bo spróbowałyśmy, smakuje jak ciasto, jest przepyszne i mam już mnóstwo pomysłów na następne odcinki z tym ciastem związane, słuchajcie, więc ja polecam na 100%. Mi bardzo smakuje, Beatce, jak widzicie, też smakuje, bo nie ma czasu już z Wami rozmawiać.
Mi też. Powiedz, co ci się najbardziej podoba w tym cieście.
Mi się najbardziej podoba, że nie jest takie tłuste, nie ocieka to tłuszczem.
No, nie wypływa, nie wypływa.
Nie wypływa tłuszcz. Słuchajcie, smakuje jak takie ciasto francuskie.
W wyglądzie i jak popukasz, to prawie jakbyś, kurczę, w chlebek pukała, nie?
Tak, w smaku jest takie ciasto francuskie, takie drożdżowo-francuskie. Jest naprawdę przepyszne, słuchajcie.
Mhm.
Polecam. No i tyle w tym odcinku, słuchajcie. No, odcinek z pizzą, drugą na naszym kanale i ja jestem zachwycona, ponieważ to jest świetny zamiennik pizzy.
Dla mnie odkrycie. Koniecznie spróbujcie.
Tak. Tak, odkrycie roku.
Jest z tym trochę roboty, z tą podgrzewaniem i tak dalej. Jak nie chcecie używać, tak, jeżeli nie chcecie używać mikrofali, no to ciężko może być to zrobić.
Ale ciasto jest bardzo plastyczne, słuchajcie. Aha.
Tutaj mikrofala bardzo pomoże. W piekarniku można by to też trochę podgrzać, nie? Jakaś gliniana miska czy metalowa i podgrzewać.
Tak, no myślę, że to dłużej by się zeszło oczywiście, ale tak.
Tak, ale da radę zrobić.
No słuchajcie, dziękuję, tak, próbujcie.
Ekstra. Przepis jest ekstra. Próbujcie. Dajcie znać w komentarzach, czy próbowaliście.
O, dziękujemy, że byliście z nami w tym odcinku. Koniecznie napiszcie w komentarzu, czy jedliście takie ciasto, czy próbowaliście robić takie ciasto, czy będziecie robić. My jesteśmy zachwycone, mamy następne pomysły, co z tym ciastem można zrobić. Na pewno się pojawią na kanale. No i tyle. Jeżeli Wam się podobało, to oczywiście zachęcamy do subskrybowania kanału. Zostawcie łapkę w górę. Zapraszamy do komentowania pod filmem. Jak zawsze wyczekujemy Waszych komentarzy.
Zwłaszcza ja. Już się nie mogę doczekać tych kolejnych 20-30 komentarzy, na które chętnie odpowiem oczywiście. <laughs>
To było niemiłe.
Ale ja dlaczego? To było miłe bardzo. Naprawdę czekam na te komentarze, a że to nic zabrzmiało, że źle, że nie czekam.
Tak, tak.
Aha, no dobra. To wcale nie czekam na wasze komentarze.
Wcale nie.
I wcale nie jest mi miło na nie odpowiadać, jeśli to zabrzmiało lepiej.
Ja to wytnę.
<laughs>
I tyle. I widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się.
Pa!